Widzowie, troszeczkę będzie mnie zagłuszać, bo w moim domu w realu ktoś robi remont, więc troszeczkę można mnie nie słyszeć. Możecie mnie nie słyszeć, bo remont, wiecie. O, już przestało. Jak widzicie, tutaj jest nowy pokój, bo podczas kiedy nie nagrywałam, zrobiłam pokój nowy. Tutaj jest ten pierwszy z szybami, bo też zrobiłam. Więc idziemy na górę i robimy szyby. Więc pyk, pyk i tak w kółko. Najlepiej byłoby tak, żeby ten dom był no taki wygodny. Wygodny. Troszeczkę możecie mnie nie zrozumieć, bo mam katar i jestem lekko podziębiona. Więc sorka. What? Dobra. Więc jak myślicie, niektórzy youtuberowie mają taki YouTube ten, tfu, nie YouTube, tylko Minecraft, taki ten, jak on się nazywał? No ten nie podróbkę, bo ja mam podróbę, bo na przykład jeżeli bym chciała na przykład mieć stół, to nie mogę mieć stołu, bo to nie jest prawdziwy Minecraft, a u innych youtuberów mają prawdziwy Minecraft i ten. Mają tam różne meble i ten. Też bym chciała mieć coś takiego. No ale nie mam. Więc ja wam chciałam pokazać w pierwszej części, bo ja zapomniałam kompletnie, że że moja siostra ten, ona się zgubiła, że ona się zgubiła. No i ja myślałam, że tam będzie ten domek, ale nie było. Ja bym mój dom nazywała wioską, bo to tam jest dużo tych domków. Więc dobra, zabieramy się do tematu budowania.
Okej, prawie zrobiłam. W kolejnym odcinku strolujemy moją siostrę. Chyba. No dobra, więc tak oto prezentuje się chatka. Okej, więc teraz wracamy i budujemy mój pokoik i takie tam rzeczy. Poczekajcie, widzowie, ja muszę zejść i zrobić taki fajny trik. Może niektórzy go znają, ale ja robię tak, tak do góry, tak tyk, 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 tyk i wtedy potem spadnę. Ui. Okej. Ups. Ciężko się wchodzi po drabinie. Okej, więc tutaj zaraz zrobię kuchnię. Wow. O, udało się. Tu będzie cyk, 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 cyk. Okej, więc trochę to już wygląda lepiej. Tum, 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 tum. Dobra. A nie, mam już drzwi w ekwipunku. Okej, idealnie się otwierają. Więc pewnie też będzie trzecia część. Ja już powoli będę kończyć. Więc zobaczycie w trzeciej części, jak to będzie wyglądać. Pa, pa!